Друзья, всем привет. Dzisiaj trochę o hulajnodze popowiadam. Bo mnie wiele osób pyta, zamieściłem jakiś rok temu jedno wideo na temat tej hulajnogi. Wmontowałem tam tą dodatkową baterię. Natomiast chciałem Wam troszeczkę więcej poopowiadać, jak to się spisuje. No, mam ją w tej chwili już ciutkę ponad rok. I no, kilka moich przemyśleń o tym sprzęcie. Hulajnoga to jest... Gdzie widać jest. Hulajnoga jest to Segway Ninebot ES2 model. To już jest dosyć leciwa konstrukcja. Jedna z pierwszych takich popularnych hulajnóg chyba oprócz tej Xiaomi, czy jak to tam się mówi. Kupiłem ją używaną. Kupiłem używaną i dodatkowo dokupiłem tą zewnętrzną baterię, robiąc z niej tak naprawdę model es4, bo es2 różni się od es4, znaczy es4 od es2 tym, że ma po prostu dodatkową baterię. Bateria zwiększa zasięg i zwiększa prędkość tej hulajnogi. Jakie to ma pojemności, to nie wiem, ale to wkleję zaraz, bo nie pamiętam, szczerze mówiąc. Ogólnie sprzętem posługuję się przy dobrej pogodzie prawie że codziennie, aczkolwiek na jakichś tam niedużych odległościach. Mam do kolejki SKM, na której teraz jestem, mam z domu do przystanku mam jakieś 3 km, później do biura, do firmy, która płaci mi ZUS, mam jakieś tam 500 metrów, więc to są tego typu odległości, dodatkowo do jakiegoś sklepu czy coś, no i plus wszędzie wtedy, kiedy wyjeżdżam, wożę ją non-stop w kamperze, no i poruszam się wtedy tym sprzętem.
W ogóle mega ciekawa jest historia z przewożeniem tego typu sprzętu kolejką. Mówię tutaj w tej chwili o Trójmieście i o Pomorskiej Kolei Metropolitalnej, czy PKM. Otóż PKM obsługiwany jest przez, przepraszam za to stukanie tam w tle. PKM obsługiwany jest przez dwóch przewoźników, przez SKM Trójmiasto oraz przez Polregio. No te pociągi jeżdżą na zmianę, tak naprawdę jeden bilet i jakby nie ma znaczenia, do którego wsiądziesz. Natomiast <laughs> już ma znaczenie, co ze sobą wieziesz, bo taka hulajnoga w SKM Trójmiasto jest traktowana jako rower i przewożona jest za darmo. Musi być chyba złożona, chociaż nawet nie jestem w 100% pewien, czy musi być złożona. Natomiast w Polregio, drugim przewoźniku, jak przyjedzie taki pociąg, to musisz kupić bilet. Musisz kupić bilet, ponieważ przewozić można tylko złożoną, co jest logiczne i popieram. Natomiast w momencie, kiedy hulajnoga jest złożona, jest traktowana jako dodatkowy bagaż płatny i tutaj jak kupuję za pomocą aplikacji bilet, to jest wyceniane to na 4,50 za taki przejazd, który ja robię. Natomiast gdybym miał tą hulajnogę tak samo złożoną, ale zapakowaną w cokolwiek, co symulowałoby pokrowiec, czyli nie wiem, owinąłbym ją workiem albo torbą z Ikei i miał uszy, to już by to był traktowany jako bagaż podręczny i nie musiałbym ani kupować biletu, ani płacić za przewóz tego. Nie ogarniam tego systemu i dlaczego tak to jest, kiedy to samo urządzenie, tylko w torbie z uszami, w worku, po śmieciach, czymkolwiek, ale co jest, przypomina pokrowiec lub plecak, bo tak to jest określone, nie muszę płacić, a kiedy nie ma tych uszu, to jest to kurna rzecz, za którą trzeba płacić. Nie ogarniam. Nie mówię, że ma być za darmo. Niech jest jakaś symboliczna opłata. Okej, chcecie, macie. Chociaż nie wiem, jakie to jest promowanie elektromobilności, tak przez polski śmieszny rząd zachwalane, czy jakiegoś ekologicznego sposobu poruszania się po mieście, ale już srał to pies. <laughs> Natomiast debilizm w takiej różnicy przepisów na jednej linii kolejowej, która obsługuje Gdańsk, Gdynię, Kościerzynę i przyległości, no jest dla mnie totalnie nie do ogarnięcia. I nie wiem, co za idiota to wymyślił, no ale jakiś idiota to wymyślił. I jakoś tak to funkcjonuje. Także nigdy tak naprawdę nie wiem, bo jakoś tam nigdy się nie zastanawiałem nad tym, czy jadę SKM-em, czy Polregio, ale kuźwa, <laughs> muszę teraz uważać, bo właśnie w pociągu, którym byłem przed chwilą, do mnie się pan kierownik pociągu, konduktor przypieprzył, że nie mam biletu na to cudo. Chciałem u niego kupić, ale machnął ręką. No ale kurna, naprawdę jest to zaskakujące.
No dobra, a teraz trochę wrócimy do tematu, czyli zady i walety tego sprzętu. Może najpierw o wadach, bo nie ma ich zbyt dużo, ale trochę jest. Hulajnoga ta w przeciwieństwie do Xiaomi ma koła lite. Nie są pompowane. Co się wiąże z tym, na wszelkich nierównościach, no trochę to hałasuje. Jest tu co prawda amortyzator z przodu i jest taki wahacz. To będzie widać, ale nie wiem, czy będzie widać, ale spojrzymy tu, tu widać go. Jest tu w tylnym kole wahacz, a w przednim właśnie amortyzator. To pomaga na kostce, na tego typu rzeczach, gdzie no, te nierówności nie są duże, natomiast przy przejeżdżaniu przez jakieś krawężniki, no czasami to tak potrafi dobić i mocno dosyć uderzyć, więc to jest to jakiś minus. Jak komuś przeszkadza hałas, to czasami jest to denerwujące, ja się do tego przyzwyczaiłem i mam to ogólnie w pompie. Drugą wadą są te śruby. Jak widzicie, już obie są tutaj wymienione. Są z tyłu dwie i z przodu dwie. One się bardzo często luzują, do wtedy cała kierownica, jakby cała ta sztyca dostaje luzu. W tej chwili jest sztywno, bo mówię, wymieniłem te śruby na takie zwykłe po prostu chamskie z marketu budowlanego. Jak widać, jedna była wcześniej, druga później, są dwie różne. Obie musiałem dociąć, bo dosyć nietypowe, krótkie te śruby są. W każdym razie to jest jakaś taka wada fabryczna i wiele czytałem o tym, że to się lubi luzować i często jest z tym problem. Mówię, do naprawienia dosyć prosty i tani sposób. Kolejna wada to taka, że czasami zacina się ten hamulec. Nie wiem, co tu się dzieje w nim, ale w pewnym momencie po zahamowaniu wywala mi jakiś tam błąd tutaj. Łącząc się z aplikacją pokazuje błąd czujnika hamowania. Trzeba wtedy to trochę rozruszać i wszystko wraca do normy. Hulajnogę trzeba wyłączyć, włączyć jeszcze raz i jedzie dalej. Nie dzieje się to często, ale się dzieje czasami. Ja to tu jakimś kontakt sprayem potraktowałem i od tego czasu mam w miarę spokój, aczkolwiek no, zdarza się, że taka rzecz się zdarzy. Zdarza się, że się zdarzy. Masło maślane. No ale w każdym razie psuje się to.
Jak już jesteśmy przy hamulcach, to trzeba powiedzieć, że ten sprzęt hamulców nie ma. <laughs> Nie ma, ponieważ tak, hamulce są dwa. Ten hamulec to jest hamulec na przednie koło, taki elektryczny, że tak powiem, nie wiem co to robi, odwraca polaryzację, cokolwiek, w każdym razie powoduje coś jak system KERS, że po prostu hulajnoga zwalnia, w tym czasie odzyskuje energię podczas hamowania, natomiast jest to spowolnienie, to nie jest zahamowanie. Drugi hamulec jest to taki typowo hamulec nożny, naciskając piętą na błotnik powoduje się tarcie o oponę, no i wtedy się zwalnia. To jest dużo skuteczniejsze oczywiście od tego przedniego hamulca, dwa bezpieczniejsze, bo ten przedni hamulec, jak się tego nieumiejętnie użyje, to można przelecieć przez kierownicę, bo to spowolnienie jest dosyć brutalne i jak się nie uważa, nie przeniesie siły ciężkości ciała na tył, tutaj na mniej więcej koniec podestu, no to można przelecieć przez kierownicę. To jest dużo skuteczniejsze, tak jak w zwykłej hulajnodze takiej o napędzie nożnym, no ale też jakby nie grzeszy. To nie jest tak, że zblokujesz koło i staniesz w miejscu. Także o hamowaniu trzeba myśleć dużo, dużo wcześniej, bo no naprawdę można tym albo w coś wyrżnąć, albo tak jak mówię, przelecieć przez kierownicę. To w zasadzie chyba wszystko, jeśli chodzi o wady tego sprzętu, bo więcej jakby nie zauważam, więcej jest plusów niż minusów. Jeszcze wrócę do kół, to wymienić tą oponę, no to jest dramat jakiś. Wymieniałem już ją raz i jeszcze założyłem ją odwrotnie, ale już mi się nie chciało z powrotem jej zmieniać. Żeby ją wymienić, trzeba zdemontować całość tego, zdemontować, popuścić wszystkie te przewody, sztyce, wyciągnąć koło, starą oponę odciąć najlepiej, po prostu przeciąć nożem w diabły i zdjąć i nową zakładać na gorąco, czyli albo wrzucić ją do wrzącej wody, albo na przykład do mikrofalówki, to działa chyba najlepiej. Do mikrofalówki zmiękczyć tą gumę dwoma łyżkami, założyć ją z powrotem na koło. Ogólnie dramat, ale da się, <laughs> da się i jak się dobrze patrzy, to nawet się prawidłowo założy zgodnie z kierunkiem bieżnika. No, mi się to nie udało. Pal licho, będę pewnie zmieniał za jakiś czas znowu, to założę porządnie. Fabryczna opona, która tutaj miała, przejechała jakieś 500 km i no była gładka, była slickiem i na jakiejś tam śliskiej powierzchni, na śliskiej, no mokrej powierzchni, no już traciła przyczepność. Raz, że koło mieliło, dwa, no było niebezpiecznie z tym jeździć, bo bardzo często wpadała w poślizg. Tylna opona jest fabryczna. W tej chwili ta hulajnoga ma jakieś około 700 km przebiegu, 680, 90.
Jak widać, jeszcze jest całkiem spoko stanie i na razie nie miałem jej potrzeby wymieniać. Nawet pomimo tego, że jest używana do hamowania, to mimo wszystko jest całkiem, całkiem dobrym stanie.
Hulajnoga ma oświetlenie. Przednie światełko jest całkiem skuteczne. Do takich typowo miejskich warunków nic więcej nie potrzeba. Dodatkowo
Na baterii jest taki mrugający zielony pasek. Podczas hamowania z tyłu świeci się dioda. Czasem się świeci, czasem nie. Nie wiem, czemu teraz. Ona mi przestało ostatnio świecić, nie wiem dlaczego. Muszę to po prostu porozbierać i posprawdzać wszystkie połączenia. Natomiast o, tu się świeci. Dodatkowo jeszcze ona ma takie pod spodem, o, zaczęło świecić. Pod spodem takie LEDy, które podświetlają. No one przestały działać już bardzo dawno temu. Jest stópka. Stópka jest taka sama, na równej powierzchni jest spoko, na jakieś tam ciutkie nierówności już się przewraca, więc rzadko z niej korzystam, ale jest. To tyle chyba tutaj.
Tak jak mówię, dodałem do niej baterię. Na standardowej baterii ta hulajnoga porusza się z prędkością maksymalnie, znaczy bez dodanej tej dodatkowej, porusza się maksymalnie z prędkością około 25 km na godzinę na płaskiej powierzchni z górki. Ta hulajnoga jest fabrycznie zablokowana na tą prędkość. Żeby ją odblokować, trzeba tam troszeczkę się pobawić aplikacją. Są w internetach na to sposoby. Nie jest to zbyt skomplikowane, da się to odblokować. Natomiast przy fabrycznej baterii, która jest umieszczona w tej sztycy, nic więcej jak te 25 km na godzinę mądrego się nie uzyska. Czasami z górki może 27. Po dodaniu tej baterii zwiększa się zasięg, no i zwiększa się prędkość. Maksymalnie jechałem tą hulajnogą 34 na godzinę. To było z dużej górki, natomiast po płaskim i jakieś tam niewielkiego zniesienia 32-31 km na godzinę jest to taka norma, z którą można się poruszać. Zasięg realny przy mojej wadze około 90 kg, to zasięg realny jest w granicach 30 km. Wyświetla się tutaj fabrycznie, jak jest pełnie naładowana 45, no od tego się nie da osiągnąć, chyba żeby się ważyło, nie wiem, z 60 kg, to pewnie by się dało. Hulajnoga ma trzy tryby pracy. Trzy tryby pracy. W tej chwili jest to taki tryb, który można osiągnąć maksymalnie chyba 15 czy 14 km na godzinę. Siła odpychania jest dosyć słaba. Po prostu taki program do poruszania się po chodniku wśród ludzi.
Dwukrotnie przełączając, włącza się tryb taki S. W tym trybie S można się poruszać do 25 na godzinę. Jest troszkę większa moc, czuć bardziej przyspieszenie. To taki tryb typowo miejski do poruszania się no, wszędzie tam gdzieś na ścieżkach rowerowych i tym podobne. Jest jeszcze trzeci tryb, czerwony S. No, na tym trybie osiąga się maksymalną prędkość, tą, o której mówiłem, czyli tam gdzieś w granicach 32 na godzinę. No i ta hulajnoga wtedy wyrywa. Naprawdę przyspieszenie jest niezłe. Pomaga też ten tryb przy podjeżdżaniu pod jakieś strome wzniesienia. No tak jak mówiłem, nie przy mojej wadze około 9 dych, bez problemu to uciąga i wjeżdża nawet pod bardzo, bardzo duże wzniesienia. Nie muszę się odpychać nogą, żeby pod nie podjechać. To tyle chyba. Cała obsługa jest dosyć prosta. A, jeszcze było takie pytanie gdzieś tam na YouTubie odnośnie ładowania przy tej dodatkowej baterii. Dodatkowa bateria ma tutaj też taki wskaźniczek, można sprawdzić poziom jej naładowania. Oczywiście w aplikacji też widać dokładnie poziom naładowania baterii, ale tutaj orientacyjnie można sprawdzić, że jest naładowana w pełni. Ładuje się ją przez taki dodatkowy port fabrycznie. Tutaj w tym miejscu na sztycy jest port do ładowania. Na tej dodatkowej baterii jest tutaj pod klapką i podłączając ładowarkę ładują się obie baterie, czyli ta i ta, to jest po prostu połączone równolegle, traktowane jako jeden akumulator. Około 4 godzin do pełna z poziomu gdzieś tam 30%, 4 do 5 godzin, mniej więcej tyle potrzeba, żeby naładować. Hulajnogę ładuję za pomocą moich solarów w kamperze, tylko i wyłącznie, czasami gdzieś tam w biurze, ale to rzadziej. Po prostu ładuję ją, no jakby nie było za darmo ze słońca. Także nic jakby nie kosztuje mnie używanie tej hulajnogi, no za wyjątkiem oczywiście jakichś tam bieżących napraw typu te śrubki czy wymiana opony, ale tak naprawdę bezobsługowe. Ja ją kupiłem, miała przebieg około 200 km, zrobiłem z nią no, ponad 400, około 500 km i tak szczerze, oprócz tego, że mi się, tak jak mówię, rozkręcały te śruby tej sztycy i tego, że musiałem wymienić koło, no nic wielkiego się z nią więcej nie dzieje. No tak jak mówię, takie pierdółki z elektryką typu te lampki, które czasami gasną, czasami się zapalają, no to się czasami dzieje, ale to są takie drobnostki. No i ten hamulec też od czasu do czasu się tam przyblokuje, nie wiem, dzieje się to tam raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu maksymalnie. No nie jest nic strasznego. Straszne jest za pierwszym razem, jak nie wiesz, co się dzieje, jesteś daleko od domu i <laughs> nagle ci hulajnoga staje i nie wiesz, co z tym zrobić, natomiast no, jak już wiesz, to nie ma problemu.
Od spodu wygląda to tak. Jest już dosyć poobdzierana. No wiadomo, nasze krawężniki, chodniki są jakie są i dosyć ta hulajnoga tutaj obrywa. Tutaj była taka gumowa zaślepka, którą zgubiłem niedługo po zakupie. Tam pod tą zaślepką jest wejście, znaczy dojście jakby do środka. Tu zresztą widać też te diody, które kiedyś działały, już teraz przestały. Tam idą też różne przewody, kabelki do oświetlenia tylnego, więc tam muszę popatrzeć, o co chodzi z tą lampką, że przestaje się czasami świecić. Pokażę Wam teraz składanie tego. Żeby złożyć hulajnogę, trzeba wyprostować ten węzełek,
Nadepnąć tu nogą, delikatnie odchylić sztycę do przodu. Ciężko to jedną ręką zrobić oczywiście.
Tak jak mówię, naciskamy tu, delikatnie sztyca do przodu i hulajnoga złożona. Zaczepia ona się tutaj zaczepem w błotnik i to już można podnieść
i sobie swobodnie transportować. Ja przeważnie w ten sposób ją przesuwam, czyli jadę przednim kołem. Jest to najwygodniejszy chyba sposób.
Można oczywiście też chwycić ją w rękę
i nosić pod pachą, natomiast ta dodatkowa bateria spowodowała, że przesunął się dosyć mocno środek ciężkości i jest to niewygodne. Sama oczywiście w sobie dosyć dużo waży, bo nie wiem ile to ma, ale około 20 kg i noszenie tego pod pachą jest takie senne, czasami na schodach trzeba. A dwa, mówię, no ten środek ciężkości w tej chwili jest w takim durnym miejscu, że źle się to przenosi w ten sposób.
Dlatego ja przeważnie po prostu tak
jak wózek w tą stronę. I albo ciągnę, albo pcham, najczęściej pcham po prostu, jak jest w miarę równa nawierzchnia, to nie ma problemu najmniejszego.
Także tak to wygląda. Rozkładanie w identyczny sposób. Delikatnie musimy przesunąć,
wcisnąć ten błotnik i do przodu złożona. Tyle. Rozłożenie, złożenie, 2 sekundy. Nie ma z tym najmniejszego problemu i no jest to bardzo wygodne. Hulajnogą najlepiej się jeździ po twardym, tą hulajnogą. Czyli chodniki, czyli ścieżki rowerowe, jezdnia, asfalt, bardzo ubite drogi polne. Na takiej nawierzchni jak tu lepiej nie próbować. Lepiej nie próbować, bo można się zabić. Jak są takie kamyki, czy jest piasek, to to koło od razu ugrzęźnie. No i nie jedziemy dalej, tak? Także to dosyć słabe na takie nawierzchnie i się nie nadaje. Da się, bo się da, ale średnio.
Tak więc tak to wszystko wygląda. Nie wiem, co jeszcze bym o tym mógł powiedzieć. Się też jak wyświetlacz pokazuje prędkość, poziom naładowania baterii, to czy jesteśmy z Bluetoothem połączeni, czy nie, no i tryb pracy. Chyba wszystko proste, skuteczne urządzenie. Ja naprawdę jestem z tego mega zadowolony, bo często, gęsto korzystam z tej hulajnogi. Nie jest to może jakiś najnowszy cud techniki, tak jak mówię, konstrukcja już ma parę ładnych latek i na pewno w tej chwili są nowocześniejsze, lepsze, z większym zasięgiem, z lepszym zawieszeniem i w ogóle. Ja za to cudo dałem 1200 zł, 300 zł dałem za dodatkową baterię. Czy dużo, czy mało, nie wiem, no na pewno jest to sporo pieniędzy, ale gdybym z tego nie korzystał, to może bym się wkurzał, albo by to nie spełniało jakichś moich celów zamierzonych, a to sprawdza się doskonale. Dopóki jest ładna pogoda, dopóki nie jest ślisko, nie pada deszcz, nie jest jakoś bardzo zimno, to się tym poruszam. Nie zrobiłem tym jakoś super wiele kilometrów, no ale koło tych 6 stówek, no nie pamiętam już dokładnie. Sprawuje się to super, kurczę, no jest jakieś tam parę mankamentów, ale ja jestem naprawdę mega zadowolony. Nie mam tego na razie zamiaru zmieniać na żaden inny, nowocześniejszy model, bo nie ma sensu. Naprawdę działa super i ja mogę tylko polecić. No. To oczywiście zabawka dla każdego. Nie każdy tego potrzebuje, nie każdy to będzie używał, ale ja korzystam i naprawdę jestem mega, mega zadowolony. Gdybyście mieli jakieś pytania jeszcze, to śmiało w komentarzach pod spodem, jeśli czegoś nie dopowiedziałem, coś pominąłem, to śmiało, bo ten film nagrywam kilka dni. Jakoś tak się nie mogłem do niego zabrać już od dłuższego czasu, mimo, mówię, wielu, wielu pytań mailowo i na prywatne wiadomości o ten sprzęt. No ale tak to wyszło. W końcu jakoś, mam nadzieję, to sklecę do kupy. Chyba wszystko. Także пока, друзья, пока. I do nowych wstrzech.